Cześć widzowie, nazywam się Patryk dwa tysiące dziewięć. Dzisiaj chciałem wyjaśnić pewne sprawy, które się wydarzyły w ostatnich dniach. Kiedy nagrałem ten odcinek, nie wiem, którego dnia to wrzucam, ale powiedziałem wam, że wytłumaczę wam pewne sytuacje, których miały się wydarzyć. Ehm, konkretniej miałem jechać z mo- ogólnie z premierą mojego teledysku. Drugi, następnego dnia miałby lecieć film o tym, jak, mm, jak się przygotować na biwak lub survival i na Warcraft. Ehm, no i miałem jechać na taki przyjacielski biwak, e, albo tak można powiedzieć, jakie obozowisko ze swoimi najlepszymi kumplami, ale na wakacje to nie wypaliło, po pierwsze dlatego, że z moich kumpli, mówię tu Igor, czyli dwadzieścia trzy, nie powiedział swojej mamie o moim pomyśle i nie powiedział tego, że nawet powie, nie, powie, nie skonsultował się z nim, z nią, ani wcześniej nie tego. To mnie nie użyło, to on jest tak, on tak już jest. Dlatego często z nim nie nagrywam, bo on ma po prostu, ma tak swój, to jest świat według Igora, po prostu. E, a dalej mówiąc, to miałem jeszcze iść z drugim kumplem, bo miałem zapasową e, propozycję, ale wydarzyła się nieprzyjemna sytuacja z jej ciotką, jego ciotką. Bo mój kolega nie ma mamy, bo jego zmarła i zajmuje się teraz nim ciocia. I ciotka w ogóle nie umie używać chyba komórki. Bo jak ja do niej dzwoniłem, próbowałem z nią dogadać, spróbować, choć to nie odbierała komórki, a ja chciałem, żeby mój kolega mógł ze mną pójść na biwak, żeby nie czuć się samotnym. Kto by chciał przecież spać sam? Przecież najlepszym, jak się on drugi osoba boi, to przecież grupę raźniej, a tak to wyszło jak wyszło. Nie jestem z tego dumny, że mnie tak, zostałem tak, tak oszukany. Nie lubię takich rzeczy. I, i do tych osób mówię, chłopaki, ogarnijcie się i zastanówcie, co robicie, zanim coś zrobicie. I zanim coś powiecie. Jak następnym razem będę chciał któregoś z was zaprosić na taki mały biwak, to proszę, o, niech twoja ciotka, admirator Roblox, wiem, wiem, wiesz kogo mi chodzi, niech odbiera o mnie komórkę, bo to były istotne sprawy. Dopisałem do niej na Messengerze, pisałem do niej, zadzwoniłem do niej, pisałem, ale nie odbierała. Jedyne co, to jej, to jej syn odebrał ode mnie i odpi- musi mi odpisywać. To jest niedojrzałe. A drugie, Igor, nie oszukuj wi- swoich widzów.
Kanał na YouTubie stworzony jest po to, żeby tworzyć prawdziwe filmy. Ja tutaj tworzę filmy i mówię zawsze prawdę. Bo dzięki temu masz taki, jesteś taki stabilny. Mówisz swoim widzom prawdę i dzięki temu oni ci bardziej ufają. A przez to, że nie mówisz im całej prawdy, albo kłamiesz im, to już twoje zostało poszarpane. Ja nigdy nie kłamię. Jeśli coś na przykład pomyliłem, to przepraszam. Może to nagram w taki odcinek któryś. E, zgaduję, że o sprzęcie nagram kiedyś odcinek, bo obiecałem, że nagram. Ale jestem wkurzony dlatego, że moi chłopaki mnie wystawili. Po prostu i nie mogłem, nig-, nigdzie nie pojechałem w końcu. Może za rok uda się ten, zrobić ten pomysł, ale na ten moment nie chciałem, żeby tego. Poza tym jakiś materiał wsta-, niedługo, e, za jakiś rok wstawi się film o, o życiu takiego pewnego twórcy, e, który śpiewał. No i, i po prostu chciałem pokazać twarz teraz. Nie za rok, bo to była ich, to jest ich wina. I to jest konkretnie ich wina, bo oni się ze mną nie skontaktowali i nie porozumiewali tego. Jak nie umieją, umieją używać komórek, ani nie umieją ich, nie umieją, ich rodzice są nieodpowiedzialni, to jest ich sprawa. Po prostu zniszczyli mi trochę wakacje. Bo czekałem, pilnie, czekałem przez co najmniej cztery tygodnie, nawet pięć. Drugiego miesiąca wakacji. No i po prostu nic. I to jest dla mnie smutne. Że się ustawiałem to wcześniej. Ustawiałem to, e, ustawiałem to nawet w maju tu nawet ustawiałem. W maju to wszystko już ustawiałem. Już mówiłem, że wam, że to zro-, zrobimy. Potem w czerwcu wam mów-, mówiłem. Przypominam wam drugim, drugim, e, miesiącu lata, a wy nic nie pamiętacie. Panowie, ogarnijcie się proszę. To jest materiał tylko przeznaczony do uszu tego admiratora i Igora Jutłasia trzy, żeby wiedzieli o czym, jak się, jak ja teraz czuję. Czuję się po prostu zdradzony na ten moment. Dlatego dziękuję. Moja twarz została już pokazana. Nie mam nic co ukrywać. Smutne jest mi tylko to, że właśnie nie pojechałem. Bo ja nigdy na życiu nie byłem i to miała być nasza wspólna przygoda. Ale że, że życie takie czasami życie bywa. Że próbuje, robi nam wkładać figle.
No i nie udało się pojechać na przykład to, co chciałem zrobić, pojechać na przykład do Łodzi koło, znaczy dalej, daleko od Łodzi, bo ja nie mieszkam w Łodzi, ani na, ich, na obrzeżach, ani dalej od Łodzi. Mieszkam nawet dalek, dalej, dalej od Łodzi. Chciałem ją odwiedzić, żeby móc zobaczyć e, bajkową Łódź na jakiejś wycieczce byłem i chciałem ją ponownie zobaczyć. Ale nie wyszło to ze względu na to, że chłopaki po pierwsze nie mogą, a po drugie po prostu, który wszyscy moi kumple są zajęci, swoje swoje sprawy. Jeden jest na rehabilitacji co roku, a drugi jest, e, ma po prostu karę na, na komórkę. Dobra, dziękuję, że mogli, mogłem wam, mm, dziękuję wam, że mogliście mnie wysłuchać, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Dziękuję wam. Dziękuję wam, widzowie. Bardzo was pozdrawiam. Bardzo was lubię. Trzy lata nam przeleciały. Ale główne ściągnięcie maski będzie w dniu, w którym założyłem swój kanał. To będzie taka ogólnoświatowa premiera. Pa. Do zobaczenia wkrótce.